Cześć, hej, z tej strony Filip. Witam Cię na kanale Mindcroft. A dzisiaj nie będę mówił o piekle, czyśćcu i niebie jako miejscach po śmierci. Będę mówił o nich jako stanach, w których ludzie żyją codziennie. I większość z nich nawet nie wie, gdzie aktualnie jest. Piekło rzadko wygląda dramatycznie. Najczęściej wygląda normalnie. Ludzie chodzą do pracy, mają relacje, funkcjonują, a mimo to w środku jest ciągłe napięcie. To nie jest ból, który krzyczy. To jest opór, który nigdy nie znika. W tym stanie trudno poczuć zadowolenie, nawet kiedy coś się układa. Zaraz pojawia się coś, co psuje obraz. Ludzie narzekają na pracę, na relacje, na życie i często nawet nie wiedzą, skąd się to bierze. Bo to nie jest reakcja na jedną sytuację, to jest sposób bycia. Z czasem pojawia się bardzo charakterystyczne poczucie, że świat jest niesprawiedliwy, że innym jest łatwiej, że innym się udało, że inni mieli lepszy start. Ale pod tą narracją nie ma wściekłości. Jest bezsilność. Bezsilność, która powoli zamienia się w pretensje. Dlaczego ludzie zazdroszczą innym? Bo każdy sukces kogoś innego podważa przekonania, w których sami żyją. Nie zazdrości się pieniędzy, nie zazdrości się relacji. Zazdrości się tego, że ktoś pozwolił sobie żyć inaczej. Cudzy sukces staje się dowodem, że coś było możliwe. W piekle bardzo często pojawia się jedno zdanie. U mnie się nie da. Nie dlatego, że naprawdę się nie da, tylko że te granice istnieją od bardzo dawna. One nie powstały w dorosłym życiu, one zostały przejęte. To są wzorce wyniesione z domu, przejęte bardzo wcześnie. Od osób, które były najbliżej. Nie w formie słów, w formie obserwacji. To nie były świadome decyzje, to były programy, które miały zapewnić przetrwanie. A to, co znane, daje poczucie bezpieczeństwa.
Nawet jeśli boli, nawet jeśli męczy. Bo zmiana oznaczałaby wyjście poza to, co przewidywalne. I wiesz, dlaczego ten stan nie kończy się sam? Bo mechanizmy, które go podtrzymują, działają automatycznie. Reakcja, emocja, decyzja. Piekło to nie kara, to nie jest też zło. Życie, w którym wszystko wydaje się winą świata, a nic nigdy naprawdę nie jest twoje. I dopóki tak jest, ten stan sam się nie kończy. Czyściec zaczyna się cicho, bez dramatów, bez wielkich decyzji. Zaczyna się w momencie, kiedy widzisz, że twoje życie nie powinno tak wyglądać. Nie w sensie ambicji, w sensie wewnętrznego fałszu. Na zewnątrz wszystko może się zgadzać. Praca, relacje, codzienność, ale w środku coś się nie klei. W czyśćcu nie ma jeszcze odpowiedzi. Jest rozpoznanie. Widzisz, że coś nie działa, że coś ciągle wraca. Te same reakcje, te same napięcia, te same decyzje. Jeszcze nie wiesz, co dokładnie cię blokuje. Czyściec to moment, w którym przestajesz walczyć z rzeczywistością, a zaczynasz obserwować siebie. I tu się pojawia coś, czego większość ludzi nie znosi. To nie jest szybki proces. Czasem trwa miesiące, czasem kilka lat. Nie ma tu spektakularnych efektów. Porządkujesz życie kawałek po kawałku. Jeden obszar, potem drugi. Czasem idziesz do przodu, czasem się cofasz i wracasz znowu do tego samego miejsca. Czyściec męczy nie dlatego, że jest ciężki. Męczy, bo nie daje natychmiastowej ulgi. I tu właśnie zaczyna się prawdziwa walka. Nie ze światem, nie z innymi ludźmi, tylko w głowie. Jedna część ciebie już widzi, że coś jest nie tak. Druga część chce wrócić do tego, co znane. Bo to, co znane, nawet jeśli boli, daje poczucie bezpieczeństwa.
Że nerwy, które czujesz, nie są twoje. Że strach, który cię paraliżuje, też nie jest twój. To nie są emocje, które wybrałeś. To są reakcje nauczone, wdrukowane, przejęte bardzo wcześnie. Największa zmiana w czyśćcu nie polega na kontroli, polega na rozpoznaniu. Wiele z tych mechanizmów nie zaczyna się od nas. One są dziedziczone, przejmowane w domu, od osób, które były najbliżej. Nie w formie słów, w formie obserwacji. To nie jest oskarżenie. To jest fakt. I wtedy dzieje się coś bolesnego. Zaczynasz widzieć ludzi, którzy narzekają i nic z tym nie robią. I nagle dociera do ciebie, że to byłeś ty. Czyściec najbardziej boli wtedy, kiedy przestajesz się oszukiwać. Czyściec nie jest heroiczny. Nie ma tu wielkich momentów przełomu. Jest codzienna praca z głową. Małe decyzje, powtarzalność, konsekwencja bez spektaklu. To nie jest walka z kimkolwiek, to jest walka o spójność. Czyściec nie kończy się wtedy, gdy wszystko jest poukładane. Kończy się wtedy, gdy przestajesz pytać, dlaczego to jest takie trudne. Niebo nie zaczyna się wtedy, kiedy wszystko w życiu jest idealne. Zaczyna się wtedy, kiedy przestają rządzić tobą mechanizmy, których wcześniej nawet nie widziałeś. W pewnym momencie rozumiesz, że twoje życie było sterowane jak w grze komputerowej. Reakcja, emocja, decyzja. I dopiero teraz widać, kto trzymał pada. To nie byli inni ludzie, to były mechanizmy. Przekonania, automaty, reakcje. Niebo zaczyna się w chwili, gdy odzyskujesz sterowanie. Życie nie staje się cukierkowe. Staje się lżejsze. Nie dlatego, że znikają problemy, tylko dlatego, że przestajesz walczyć z sobą.
Pojawia się więcej spokoju, mniej napięcia, mniej wewnętrznych negocjacji. Relacje z rodziną zaczynają się prostować. Nie dlatego, że wszyscy się zmieniają, tylko dlatego, że przestajesz reagować automatycznie. Relacja z samym sobą staje się jasna. Mniej domysłów, mniej dramatów. Niebo to relacje bez ukrytej wojny. W niebie kończą się pretensje do świata. Nie dlatego, że świat jest sprawiedliwy, tylko dlatego, że bierzesz odpowiedzialność za siebie. I to jest moment, w którym naprawdę stajesz się dorosły. Dopiero wtedy można naprawdę zacząć budować życie. Nie jako ucieczkę, ale jako świadomy wybór. Przyszłość, związek, pieniądze, samopoczucie. Nie dlatego, że masz szczęście, tylko dlatego, że nie sabotujesz siebie. Piekło to życie w reakcji. Czyściec to życie w obserwacji. Niebo to życie w decyzji. I nie pytaj dziś, jak tam dojść. Zapytaj tylko, gdzie jesteś najczęściej, gdy nikt nie patrzy.